Witam wszystkich serdecznie. Chcę pokazać na, na trzeci dzień jeszcze jeden przyleciał. Siedzi tutaj bidulek skulony przy tym koszyku. Na trzeci dzień przyleciał. No, przyjeżdżam teraz, patrzę, siedzi. Na trzeci dzień, no to ładnie. Dobra, na razie pauzę. Wypuściłem gołąbki teraz. Także, drodzy Państwo, jeszcze na trzeci dzień przyleciał. Ale już umęczony, widać, że biedny się gdzieś tułał. Młody z tego roku, ale wrócił do domu. A tu takiego białolota czerwonego na rynku kupiłem tak do koloru. No ale słaby, też dwa dni go nie było, teraz przyleciał. Przedwczoraj przyleciał, odleciał, teraz znowu przyleciał. Też widzę, że nie wiem po co go wziąłem, nielot totalny. Także chcę pokazać, jest dużo gołębi. Nie chcę ich za bardzo ganiać, niech trochę się uspokoją, bo dzisiaj też silny wiatr jest. Gdzie ten weszłam, tam jest. Krwisty taki fajny, ale, ale nie lot, już widzę, już. Machał, przestawał machać tymi skrzydłami. Zobaczymy, czy go jastrząb nie zje. Ale krwisty jest, taki widać. Dobra, biorę się za sprzątanie w gołębnikach, bo muszę posprzątać.
A gdzie ten weszwanc? A, tam u góry jest. Muszę parę cepli, muszę, te ceple muszę wyrzucić. To jest samiec, gdzieś tam jeszcze samica jest. Lotne są bardzo, ale nie chcę ich. No, ale to bliżej wiosny, na razie to niech on będzie, bo to jeszcze do wiosny jastrząbie trochę przetrzebi, chyba że znowu gdzieś pójdą, bo i tak już wczoraj też zgoniłem i znowu odeszły, ale, ale daleko nie, tak do kilometra i wróciły. Dlatego dzisiaj teraz otworzyłem i w ogóle ich nie straszę, niech trochę się uspokoją, może kurde, nie wiem. Wieczorem zgonię z tym weszwancem razem, zobaczymy, czy znowu mi ten gdzieś poleci i zginie. Jest jeszcze trochę tych gołąbków, także spokojnie. Także dwadzieścia cztery, czyli jeden jeszcze wrócił, czyli dwadzieścia trzy mi brakuje. Tam oni złapali dwadzieścia jeden, czyli generalnie gdzieś jeszcze dwie sztuki może ktoś złapał, a resztę wszystko wróciło. Także dwadzieścia trzy jestem na razie w plecy. No już chyba nic nie doleci, już to jak przyleciało na trzeci dzień, to już widzieliście, pokazałem. To już było, to już umęczone i, i głodne, jak nie wiem. To było widać, że to nigdzie nie weszło do nikogo, bo za bardzo głodne było, nie? Bo to e, nie nagrywałem, jak wpuszczałem teraz, jak otworzyłem, tylko wleciało to od razu do, do jedzenia i do, do picia, także nigdzie nie mogło być w gołębniku na pewno. No ale znalazło drogę i, i, i wróciło. I to jest, zaznaczyłem tego gołąbka i wiem, który to jest, także po trzech dniach, ale wrócił. Na trzeci dzień, no.
No dobra, to na tyle. Idę sprzątać. Pozdrawiam wszystkich. Trzymajcie się.